Szanowni Państwo Ministrowie, Panie Redaktorze, Państwo parlamentarzyści, bardzo serdecznie dziękuję za tę nagrodę Człowieka Roku. Jeśli roku, to nie całego roku, bo żona wynegocjowała ze mną 5 dni urlopu nad morzem, więc troszeczkę mniej niż całego roku, ale przede wszystkim zgadzam się z tą refleksją tutaj, która podczas zapowiedzi padła, że to jest nagroda, tak jak w zeszłym roku była dla piłkarskiej drużyny w piłce nożnej, tak ta nagroda jest dla politycznej drużyny Zjednoczonej Prawicy, dla całej drużyny, ponieważ nie da się też oddzielić, nie da się oddzielić od siebie resortów, działań, spraw, tematów czysto gospodarczych od innych. I najbardziej zależało nam zawsze, żeby sprząc ze sobą właśnie te dwa wymiary, czyli tematy społeczne i tematy gospodarcze. I to jest coś, co wydaje mi się, że się dość dobrze nam udało i jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy. Udało nam się też chyba obalić trochę mitów, tak jak w starożytności wszyscy znamy te mity Heraklesa, które gdzieś tam, prawda, też jeden z nich dotyczył 12 prac i stajni Augiasza. To może przede wszystkim skupiłbym się na tym, że my stwierdziliśmy, że warto wziąć tego byka za rogi i z kilkoma rzeczami się zmierzyć tak, jak nikt przed nami. I dziękuję też panu redaktorowi Jackowi, że wspomniał o tych podatkach, bo to będzie coś, co będzie widoczne jeszcze przez wiele lat, że państwo polskie jest poważne i odważne. Odzyskaliśmy tę powagę i odwagę, żeby działać w szerokim zakresie. I rzeczywiście staraliśmy się nie patrzeć na to, co było niemożliwe do tej pory, nie do zrobienia z różnych względów. I zmierzyliśmy się z tą rzeczywistością i kilka tych mitów obaliliśmy. Mit niskiego wzrostu gospodarczego. Przypomnę, że jeszcze półtorej roku temu ten wzrost gospodarczy miał oscylować wokół 2-2,5%. Jest dużo, dużo więcej. Dług publiczny miał przekroczyć 55%, a jest powoli niższy niż 50% i dług wobec zagranicy zmniejszył się zasadniczo, co też jest ważne, bo my jesteśmy w swego rodzaju takiej zupełnie wyjątkowej sytuacji, z której dopiero ostatnio sobie zdaliśmy sprawę, że musimy znaleźć naszą własną ścieżkę rozwoju gospodarczego, ponieważ kopia tych ze wschodu, jakiejś Korei, Japonii, Chin, czy nawet Niemiec, Francji, nie wchodzi w grę, bo my jesteśmy w zupełnie nieporównywalnej sytuacji do nich, nie mówiąc o świecie anglosaskim, też nie możemy tego powielić. A więc tu i teraz Ze stanem gospodarki, jaki mamy, mam na myśli stan własnościowy, bo on przez te 25 ostatnich lat doszedł do takiego punktu, z którego no, ciężko nam jest ten punkt odwrócić, ale nie ma co załamywać rąk, tylko trzeba zakasać rękawy i próbować budować jak najbardziej kapitał polski. I bardzo dziękuję też redakcji za wspomnienie tego wymiaru w kontekście pana sołtysa, który tutaj pięknie przedstawił tą wspólnotę działań razem, bo ja też uważam, że walczymy o wspólny cel i o przywołanie tego, no, zacytuję, nie przepadam za tym, Polski B i Polski C. Bo to jest też znak firmowy właśnie tej politycznej drużyny Zjednoczonej Prawicy, która w tym roku, którą w mojej osobie postanowiliście Państwo nagrodzić. I jeśli jest jedna rzecz, która wyróżnia kraje, które odniosły sukces, od tych, które nie odniosły sukcesu, niezależnie od systemu politycznego, gospodarczego, to jest to bardzo bliska współpraca właśnie pomiędzy światem biznesu i światem polityki. Zdrowa współpraca, taka, na której mi w szczególności zależy, a ta zdrowa współpraca wtedy będzie miała miejsce, kiedy dziennikarze będą patrzeć nam na ręce w sposób bezkompromisowy. Michał Zoszczenko powiedział, że dziennikarz z przestraszoną duszą to zero kwalifikacji. A więc dziennikarz musi być odważny, musi wpływać na opinię publiczną, na której nam, politykom, zależy. Na tej opinii publicznej wiemy, jaka ona potrafi być kapryśna, to się Danton o tym przekonał, prawda, ponad 200 lat temu. I my również, ja szczególnie z ogromną pokorą podchodzę przede wszystkim do tego, co opinia publiczna dzisiaj na nasz temat uważa, bo to jest nasz podstawowy punkt odniesienia, a państwo dziennikarze, dziennikarze tygodnika Wprost z tak wspaniałą tradycją 30 paru lat, wy dbacie o to, żeby rzeczywiście ten przekaz był do nas, do świata polityki jak najgłębszy, jak najbardziej prawdziwy. Jestem za to bardzo, bardzo wdzięczny. I chciałbym na koniec bardzo serdecznie podziękować wszystkim moim koleżankom, kolegom, którzy w polityce dodają mi sił, otuchy i rzeczywiście sprawiają razem ze mną, że możemy po trochu tą rzeczywistość naszą zmieniać w kierunku gospodarki coraz to bardziej polskiej, coraz to bardziej opartej o polską własność, coraz to bardziej zasobnej, służącej ludziom, rodzinom, społeczeństwu całemu i mam nadzieję też, że podejmującej się nowych wyzwań zupełnie i wzmacniającej cały nasz piękny kraj. Dziękuję bardzo.